Cześć, siemanko, Eloszka, Kokoszka! Szykujcie się dzisiaj na bardzo cute, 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 cute! Aż mi się płyta zacięła. Bardzo cute i mega sweetaśny filmik, bo w ogóle ten filmik powstał dzięki waszym komentarzom, wiadomościom na Instagramie, bo naprawdę dużo osób mi e, wysyłało, żebym to nagrała. No i po prostu nawet bez waszych komentarzy też bym to nagrała, bo jakie po prostu zobaczyłam, to wiecie, level słodkości, no, wywaliło poza skalę, przysięgam. Barbie Cutie Reveal! <laughs> Czyli lalki w przebraniach zwierzątek. Można powiedzieć, że to takie jakby trochę jest kigurumi, chociaż kigurumi przeważnie, no wiecie, nie ma maski na głowę, no nie, że głowy nie zakrywa, tak? Kigurumi jest jakby od szyi w dół, ewentualnie z kapturem, a tutaj mamy bardziej, no całe przebranie i są, słuchajcie, cztery różne zestawy, cztery różne zwierzątka. Mam na dzisiaj wszystkie, wszystkie, wszystkie sobie zobaczymy i słuchajcie, to jest po prostu tak cute. Wiecie, no otwieram bardzo dużo tych lalek i naprawdę się nie spodziewałam, że jeszcze jakaś firma może mnie tak bardzo zaskoczyć, a tutaj Barbie mnie mega z tym zaskoczyło, bo ja nie wiem, czemu tego nikt nie wymyślił szybciej, żeby zrobić lalkę w przebraniu, no nie? Przecież to jest po prostu totalny czad. Proszę też nie zapomnieć o zostawianiu pod tym filmem łapek w górę, jak najwięcej, jeżeli chcecie e, częściej widzieć na moim kanale właśnie jakieś takie słodziutkie cutie nowości. I ja już, słuchajcie, nie mogę wytrzymać. Otwieramy tutaj, w sensie zajrzymy. Ona jest od razu tutaj cała ta lalka. Oh my god, już w przebraniu! A i właśnie jeszcze jedna, słuchajcie, bardzo ważna rzecz. Te lalki to nie są lalki niespodzianki. Tutaj już można sobie, zobaczcie, widzicie, podejrzeć, jaka lalka będzie w środku. A nawet nie tutaj, przecież tutaj też ją widać. No właśnie. Więc powiem wam, akurat to jest całkiem spoko, bo jakby to były niespodzianki, to mogłabym się zdenerwować, gdybym nie miała wszystkich, wiecie, uzbieranych, no nie? A tak już sobie można w sklepie wybrać, jaką się chce i tyle. I uwaga, uwaga, wyciągamy. Oh my god, tutaj rudego kota chyba wyciągam akurat. Jeszcze są, widzę, niespodzianki, ale niespodzianki to już sobie zobaczymy tam na spokojnie z bliska. Oh my god, ale ta lalka jest jakaś gigantyczna. Ej, co? No bez beki. Przyznajcie, że ta lalka jest jakaś gigantyczna. Barbie chyba normalnie są mniejsze, no nie? No chyba, że to ten kostium takie powiększa. Ale zobaczcie, nawet tutaj są buty a la łapy ubrane. Tutaj są nawet, słuchajcie, rękawiczki, że serio ta lalka jest po prostu przebrana w całości. W ogóle nie widać, że to jest lalka. Nogi się zginają! To można z niej serio na czworakach ją posadzić i udawać, że jest kotem! Miau, miau! <laughs> Oh my god, nie, dobra. To jest w tym momencie totalny, totalny sztos. No to co, jesteście gotowi, żeby ściągnąć głowę kota? O, o, to, to tak nie tak łatwo schodzi jednak. <laughs> Wow, ale miała tutaj, zobaczcie, zawinięte włosy. Ale można je bez problemu rozwinąć. Trochę na razie są, <laughs> widzicie, jakby ją piorun trzasnął. <laughs> Ale to się na pewno po jakimś czasie, wiecie, naprawi. Pewnie trzeba jej porządnie rozczesać te włosy. Chociaż tak naprawdę te lalki u mnie będą na półce stały cały czas w tych przebraniach, bo te przebrania są przeczaderskie. I w ogóle widzę, że ta lalka już tutaj ma taki nawet makijaż kotka i tak dalej. Ale to, to już wam zaraz wszystko, słuchajcie, pokażę. Nie no, to jakiś sztos jest po prostu. O, nawet tak fajnie wygląda, zobaczcie. Ale jaja, super to wygląda, nawet jak włosy wystają. Teraz już wiecie, bardziej widać, że to jest jakiś człowiek. Wiecie co? Ja jednak nie mogę się powstrzymać. Otworzymy tutaj kolejną, bo ogólnie dzisiaj jest tak, że ja dzisiaj nagrywam jakby ten wstęp, a dopiero później kolejnego dnia będę sobie nagrywała, wiecie, na stoliku, jak otwieram te lalki, bo bardzo często sobie tak nagrania dzielę. Mnie już po prostu, wiecie, rączki świerzbią i muszę zobaczyć tego różowego królika, bo to jest chyba taka najbardziej, no nie wiem, klasyczna lalka Barbie, no bo wiecie, to jest blondynka, jest różowy królik. No Barbie z czym się kojarzy? Z różem, no nie? Z kolorem różowym, więc uwaga, uwaga, zobaczmy tego królisia. Oh my god! Oh my god! Oh my god, so cute! Nie no, ten królik jest taki cute, że ja cię kręcę. Tutaj ma nawet na policzkach małe serduszka i w ogóle zobaczcie, jak fajnie, że uszy stoją, wiecie, że nie są jakieś oklapnięte czy coś, tylko serio sterczą. I już widzę, że właśnie u tych lalek stawy się wszystkie ruszają, serio, nadgarstki, tutaj wszystko, kolana. To jest mega duży pozytyw, bo nie u wszystkich Barbie stawy się ruszają, a u tych tak, więc no jest to po prostu lalka na totalnym full wypasie. Dobra, uwaga, ściągamy tutaj głowę króliczą, trzeba królikowi głowę oderwać. Bam! <laughs> To wyglądało trochę drastycznie. Dobra, i tu już widzę, że te włosy tej lalki trochę, trochę ładniej się od razu układają. Ma jakieś pasemka i ma nawet tutaj na nosku taką kropeczkę różową. Tego wy pewnie teraz nie widzicie, później wam pokażę. Ale no jest to po prostu totalny sztos. Co ona ma pod spodem? Patrzcie na to! Nie no, czekajcie, muszę to ściągnąć i wam pokazać. O lol! Nie no, teraz to jest jakiś wypas. Dobra, nie ściągnę całego, bo musiałabym jej rękawiczki ściągnąć. Te lalki tutaj pod spodem, jakby wiecie, na drugiej stronie mają kolejny wzór tego, tego stroju. Czyli to wiecie, jakby są dwa stroje w jednym. Jestem po prostu w szoku. <laughs> W totalnym szoku, serio. Dobra, i tu jeszcze są, wiecie, jeszcze niespodzianki są w tych kapsułach. Dobra, dobra. Koniec tego, idziemy to otwierać. Barbie Cutie Reveal. Czas zajrzeć tutaj w te niespodzianki. I zobaczcie tutaj tą pandziochę. Jeżeli ta lalka będzie tak pięknie wyglądała jak na tym obrazku, to po prostu zwariuję. To będzie chyba moja ulubiona, bo zobaczcie, ona ma tutaj czarne włosy i pasemka jakby białe i, i czerwone. I to może po prostu wyglądać, wiecie, no totalnie Sztosikowo. A ostatnią, czwartą lalencją w tej serii jest tutaj... E, myślałam, że to jest królik, ale nie, królik jest tutaj. To to jest chyba, słuchajcie, piesek, tak mi się wydaje. Tak bym obstawiała. Sprawdzam teraz niespodzianki od tej tutaj naszej kici kici miał miał. <laughs> Taś taś. <laughs> Zobaczmy, co ona tutaj dostanie ciekawego. Są buciki, jest opaska. Oczywiście kocie uszy, no bo jak żeby inaczej. Dobra, dalej. Wow, wow, jak się błyszczy! Ale chyba podobne spódniczki były też w którejś z serii Color Reveal, no nie? Barbie, tak mi się wydaje. Dobra. Dalej zobaczmy, co tu jest. A to co? A, czyli te lalki będą nam też chyba zmieniały kolory pewnie na twarzy, wiecie, pod wpływem zimna lub ciepła. Tylko teraz, wiecie co? Ja mam ogólnie dosyć duży problem, bo nie mam tutaj lodówki. <laughs> Czyli nie mam lodu niestety w zamrażalce. I powiem wam, że samą zimną wodą jest dosyć ciężko im zmieniać te kolory na twarzy. Najlepiej jest to właśnie robić kostką lodu. Wtedy to najlepiej działa. Więc zobaczymy, może uda mi się to przetestować, ale niczego nie obiecuję. I mamy tutaj kotka rudego. O nie, no to jest po prostu mój kotoj, no nie, jak nic. No to w takim razie czas teraz tutaj tego naszego kota rozebrać ze skóry <laughs> i zobaczyć, co tu będzie miał z tyłu. Aha, dobra, to jest na rzep normalnie, okej. Tu jest, zobaczcie, jakby drugi zupełnie kolor tej piżamki onesie. Tu można też te łapki oczywiście zdjąć. Cyk. Z drugiej strony mamy tutaj jakieś paski, ale jak na razie chyba dużo bardziej podoba mi się ta strona, tutaj właśnie ta kocia, ale jeszcze zaraz zobaczymy spodnie, dobra, trzeba łapy zdjąć <laughs> i zaraz trzeba będzie jej buty ubrać, normalne. Chodź tu, pokaż się bez spodni. O, jaki ładny strój dostała, zobaczcie. W sensie taką ładną bieliznę ma. No powiem wam, pierwszy raz widzę u lalki taką ładną bieliznę. Zawsze takie, wiecie, krótkie te gacie miały, a ta ma takie dosyć dłuższe. <laughs> Miau, miau. Podniżę sobie swoją łapkę, żeby się trochę umyć. <laughs> Zobaczcie, jak ona fajnie wygląda, jak jej zostawiłam tutaj na rękach te łapy. No przecież to jest po prostu jakiś totalny sztos te lalki, no nie? No to teraz czas na naszego różowego króliczka. Trzeba zobaczyć, jakie tutaj niespodzianki dostała. Dobra, są, słuchajcie. O, jakie fajne! Oh my god, te są super. Czaderska jest ta opaska. Jeszcze mamy takie buty. W ogóle buty też mają bardzo ładniutkie. Dobra, dalej, co tutaj? O! Oh my god, różowy mały królik. Tutaj zapewne będzie, o, kolejna szczotka. I tutaj jeszcze, co tu będzie jeszcze? A, jakaś ta spódniczka. Tym razem mamy taką holograficzną spódniczkę. Świeci się jak A, bardzo mocno. <laughs> Witamy, drogą panią. Zobaczcie, ona, widzicie, tutaj ma na nosku taką malutką różową kropeczkę, jakby nosek, że króliczy. I w ogóle zobaczcie, one też mają te lalki na ustach jakieś takie dodatki. Ta ma akurat tutaj serduszka, tamta poprzednia miała gwiazdki. No, wygląda to też bardzo, bardzo ładnie. Trzeba ściągnąć ci tu łapy, wszystko. Ach. I rozkminiłam, słuchajcie, że tylko te bluzy są jakby dwustronne. Spodnie już, słuchajcie, nie są dwustronne. Spodnie są już po prostu normalne, takie zwykłe z drugiej strony, ale to, słuchajcie, dlatego tą bluzę mamy z drugiej strony, bo muszę ją teraz obrócić, ubrać i wiecie, zrobić stylizację razem z tą spódniczką. Wow, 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 wow! Zobaczcie, jak ta lalka wygląda przeczadersko też w tej stylizacji. I zostawiłam tutaj jej te łapy, bo dzięki tym łapom właśnie można te lalki fajnie, wiecie, postawić. One mega stabilnie stoją, bo na tych butach takich zwykłych czasami też da radę Barbie ustawić jakoś ładnie, ale z tymi łapami tutaj w ogóle ona stoi, wiecie, nie do ruszenia, trzęsienie ziemi by ją nawet nie ruszyło, ale no też wygląda super. No jestem po prostu, powiem to po raz kolejny, jestem mega pod wrażeniem tej serii Barbie Cutie Reveal. To jest jak na razie moja po prostu ulubiona rzecz z Barbie, nie? Przysięgam, totalny sztos. Wiecie, na co teraz jest czas? Na panią pandę! Ja chcę tą pandę! Coś czuję, że będzie moja ulubiona. Oh my god, pandy są takie słodkie! Tutaj zobaczcie u góry, mamy też taką dziurkę, gdzie możemy sobie pomiziać tutaj to jej przebranie. Jest mega ultra mięciutkie. I tutaj widzicie, o, też są pokazane właśnie u tych lalek, jak można zmieniać kolor, w sensie makijaż jakby na ich twarzy, że wiecie, można za pomocą właśnie zimnej wody zrobić ten bardziej taki makijaż zwierzęcy, a za pomocą ciepłej wody po prostu go jakby no zmyć, tak? I to oczywiście można sobie, wiecie, powtarzać wielokrotnie. To taka, wiecie, magia Barbie jest, a dokładnie Barbie Color Reveal magia. <laughs> Otwieramy wrota tej tuby. Zajrzyjmy już tutaj. O, jaka wielka głowa pandy! Wyskakuj! Oh my god! Oh my... <laughs> Ale wypasione! I w ogóle słuchajcie, te głowy też y, tych tutaj stroi są takie naprawdę fajne. Tutaj oczka są normalnie plastikowe. No już dobra, już tyle razy to mówiłam. To jest po prostu totalny sztos. Zobaczcie w ogóle, jaka ta panda jest gigantyczna w porównaniu do tych lalek. W sensie, no po prostu ta czapka ją tak powiększa. W sensie nie czapka, tylko bardziej maska. I przez to się wydaje, że ta lalka jest, wiecie, jakimś gigantem wielkim. Dobra, i co tutaj nasza panda dostanie? Oczywiście znowu mamy opaskę, uszka pandy, czerwone buciki. O, to może będzie miała też jakąś czerwoną kieckę. O, proszę bardzo, zgadłam. Uuu, jakieś tutaj paseczki ma. Tak trochę inaczej wygląda niż u tych poprzednich. I tu jeszcze ostatnia rzecz. Nie, nie ostatnia, przedostatnia. Mamy też fajną szczotkę. I tutaj, a, bo tu będzie jeszcze zwierzę.
Oh my god, najlepsze! Serduszka ma tutaj, na dole, przy oczach, ojojoj. Jesteście gotowi zobaczyć, co się kryje pod głową pandy? Haha! Oh my god, jakie włosy ma! Już widzę, że na pewno muszę je zaraz przeczesać. A jaki makijaż ma mocny, zobaczcie! Wow! I piegi ma... Dobra, to jest moja ulubiona lalka. W ogóle nawet jeżeli chodzi o twarz właśnie i, i ten kolor włosów. W sensie, to jest chyba moja ulubiona lalka w ogóle Barbie, no nie? Wow! Wow, jaki wypas! Rozczesałam jej tutaj całe te włosy i zobaczcie, przepiękne są. Wow, ale czad, ale wypas. Dobra, zobaczmy, co tutaj będziesz miała pod spodem, a dokładnie na drugiej stronie tej bluzy. Jaki wzór się będzie krył? <gasps> Krówka! Oh my god, lepiej być nie mogło, naprawdę! <laughs> Krowy też uwielbiam. <laughs> Ale ładna bluza, o jacie! W tym momencie ta lalka wygląda, jakby miała y, jakiś taki fajny dres tutaj, w sensie spodnie dresowe ubrane i szła na jakiś trening, no nie? Wiecie, jakiś fitness czy coś takiego, no może trochę te buty trochę nie pasują. <laughs> Ale serio, z twarzy ta lalka mi się mega podoba, przepiękna jest. Ja wiem, że co chwilę się po prostu powtarzam i się tutaj zachwycam, ale naprawdę po prostu, po prostu mi się podobają, no. I widziałam też, słuchajcie, na tych y, kapsułach, tych tubach, że to jest pierwsza seria, więc mam nadzieję, że będzie jak najszybciej druga, bo po prostu są na totalnym wypasie i czaicie, że tych zwierząt później będzie tak dużo i można sobie całe zoo złożyć, no nie? <laughs> W całej tej stylizacji ta lalka też wygląda mega ultra fajnie. No i słuchajcie, została nam niestety już ostatnia tuba. Czemu ostatnia? Czemu nie ma ich więcej? Ja chcę mieć całe zoo! Zoo Barbie lalek! <laughs> No i teraz czas tutaj na tego naszego pieska! O, tu widzę, ma szare futerko i będzie miała chyba fioletowe włosy. Czajcie, żeby była na przykład świnka, przebranie świnki. Oh my god! Wtedy bym miała całe stado świń Barbie lalek. <laughs> Zapraszamy tutaj naszą Barbie pieska do zabawy. Zaraz zobaczymy, kto się tutaj kryje pod spodem. Oh my god, ten strój też jest słodziutki. Tutaj jakieś ma gwiazdki w oczach i różowy nos, jakieś serduszka na policzkach. I uwaga, uwaga, jak będzie lalencja wyglądała? Pau! One <laughs> wszystkie mają tak fajnie włosy zawinięte, żeby wiecie, ładnie tutaj pod tą maskę weszły. Uuu, ta też ma mega ultra ładną twarz. Fajnie, że zrobili tym lalkom piegi i ten makijaż jest taki, wiecie, mocny. <laughs> I usta te ładne. Nie, naprawdę, słuchajcie, Barbie z tymi lalkami mega się postarało. Naprawdę jestem mega pod wrażeniem. <laughs> Tutaj widzę, mamy szare łapki, te w sensie dolne, no nie? A tutaj górne łapki są białe. Wszystkie chyba inne lalki miały w tych samych kolorach, a ta ma jako jedyna coś innego. Dobra, zaraz te włosy będę musiała poczesać moją szczotką własną do włosów. <laughs> Uuu, fio...
Serduszka, oh my god, jakie ładne. No to jeszcze teraz szybko czas na ostatnie dodatki. Zaraz naszą tutaj dziewoję przebieramy. Buty fioletowe, super opaska z psimi uszami. Tutaj mamy oczywiście szczotkę z gąbeczką. Każda jest też, nie wiem czy zwróciliście uwagę, w innym kolorze. Mamy pieska! O, języczek wystawia, jak mój Elmo. Tylko mój Elmo wystawia język dlatego, że po prostu zębów nie ma z przodu. <laughs> I mu wypada ten język, no nie? I jaką tu będzie miała kiecę? Uuu, też taka błyszcząca. Wszystkie lalki już gotowe, mogą się wam tutaj przepięknie zaprezentować. Wy koniecznie napiszcie w komentarzach, które zwierzątko podoba wam się najbardziej. Mi zdecydowanie panda. W sensie, jeżeli chodzi o strój, to strój chyba podoba mi się najbardziej królika, bo ma to fajne takie, wiecie, uszy odstające i jest różowy. Ale jeżeli chodzi, wiecie, o całokształt, że lalka i strój, no to jak dla mnie wygrywa właśnie ta panda, bo, bo przepiękna jest po prostu też ta lalka, nie? I ona, ona dla mnie jest totalnym wygrywem. Chociaż wszystkie są tutaj ładne, no ale wiecie, mam jakiegoś swojego faworyta i przyznam wam szczerze, że ja już się nie mogę doczekać, bo tutaj, gdzie teraz nagrywam, będę niedługo szykowała kolejny pokój pod nagrania, będę miała, wiecie, więcej miejsca i tam chcę na całej ścianie sobie zrobić ładny, duży regał, gdzie będę ustawiała wszystkie moje lalki i tak dalej, różne takie bajery, rowery. Nie, no dobra, roweru tam nie będzie, ale, ale wszystkie moje, wiecie, rzeczy z kolekcji i ja na pewno te lalki poprzebieram z powrotem w te ich stroje, bo, bo te stroje, no, no nie ma co ukrywać, są mega oryginalne i będą sobie stały na półeczce takie przepiękne zwierzątka, więc ja już się tego nie mogę doczekać. Idę trochę ochłonąć. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Bye, bye! Kici, kici, miau, miau, toś, toś!